Już dawno przyzwyczailiśmy się, że nowoczesność systematycznie wkracza do wielu dziedzin naszego życia, także do szkół. Tradycyjna zielona lub czarna tablica, po której nauczyciel i uczniowie piszą kredą, staje się przeżytkiem. Jej miejsce powoli zajmują tablice interaktywne. Powoli, bo niewystarczające fundusze na edukację powodują, że to wciąż jest rarytas. Zespół Szkół Elektronicznych w Zduńskiej Woli miał dotąd dwie takie tablice, a biorąc udział w ministerialnym konkursie pod nazwą Lider Edukacji Zawodowej wygrał nie tylko trzecią interaktywną tablicę, ale całe wyposażenie klasy językowej wartości blisko 40 tysięcy złotych.
Pracownia wyposażona jest właśnie w 16 takich stanowisk multimedialnych dotyczących już bezpośrednio jakby języka, czyli właśnie te słuchawki, możliwość łączenia się z poszczególnymi uczniami, cały pulpit sterowniczy.
No i oczywiście sama tablica interaktywna wraz z rzutnikiem i wizualizerem. Praca na takim sprzęcie stwarza rzecz jasna o wiele większe możliwości wszechstronnego prowadzenia zajęć niż tradycyjne metody.
Uczniowie są bardziej zaangażowani, są bardziej zmotywowani. Myślę, że oddziałujemy w ten sposób na więcej zmysłów. Tak naprawdę i wzrokowcy, i słuchowcy, i kinestetycy mają większe szanse na to, żeby lepiej zapamiętać materiał. Poza tym mamy tak naprawdę bardzo wiele narzędzi w tablicy. Możemy coś zakreślać, możemy zaznaczać różnymi kolorami, możemy pokazywać to, co jest ważne, na co zwrócić uwagę uczniów.
A dla uczniów, zwłaszcza jak tu, będących za pan brat z elektroniką, wykorzystywanie takiej technologii na zajęciach lekcyjnych to bez wątpienia duża frajda.
Zajęcia oczywiście są ciekawsze, więc jest to dobry pomysł, żeby coś takiego w szkole było wprowadzone. Jest prościej zapamiętać, wszystko jest pokazane, zobrazowane, zaznaczone. Myślę, że jest to bardzo dobry pomysł.
Warto dodać, że wśród 200 szkół z całej Polski biorących udział w konkursie Lider Edukacji Zawodowej Zduńskowolski Elektronik zajął drugie miejsce w obszarze elektroniczno-elektryczno-informatycznym. Pierwszego miejsca nie przyznano, więc śmiało można powiedzieć, że został uznany za najlepszą tego rodzaju szkołę w Polsce. Ciekawostką może być fakt, że oprócz wyposażenia pracowni językowej w nagrodę dostał także 70 odtwarzaczy MP4. Weźmie też udział w filmie reklamowym realizowanym przez Ministerstwo Edukacji Narodowej na potrzeby tego konkursu.